Witam wszystkich. Mamy dzisiaj piętnastego wrzesień dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Zajrzymy dzisiaj do rodzinki. Zakarmiamy, spojrzymy, co tu jest syropu. Pobierają. Wczoraj daliśmy. Mrówki trochę się też tu. No ale zobaczymy, jak one tu się zakarmiają. Dobra. Otworzymy powałkę. O. Zobaczymy, jak to tu wygląda w tej rodzince. Ta rodzinka jest na... To jest zatwór. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Na siedmiu ramkach i zatwór. Zobaczymy, co my tu mamy. Ty osale, uciekaj. Jak się zakarmiły. Na zatworze pszczoły są. Może wyjmę ten zatwór. Zobaczymy, jak tego pokarmu mają tutaj. No, tu jest ciężka rameczka. No, widać teraz to, czy nie widać? Widać ładnie. Zakarmione, praktycznie zasklepione w większości. Tu z tej strony mniej, ale tu prawie cała. Dobra, włożymy to. Następną rameczkę. Zobaczymy, co to jest. No, o, widzicie, tu jest pie-, widać to, czy nie widać? Tu bardziej muszę. O, tu jest ciężka ramka, tu jest pierzga. Pokarm, to jeszcze nie zasklepione, pierzgi przyniosły, bo tu niedaleko mamy gorczycę. Żółta pierzga. No i fajnie. Elegancko. Tu jest z pierzgą. To tu powinniśmy mieć czerw teoretycznie. Zobaczymy, czy tu jest czerw jeszcze, czy już ograniczyły. A, chyba będzie coś, bo jest lżejsza rameczka. No, jest tu czerw jeszcze. Jest jeszcze czerw, widzicie? Tu też jest czerw, no trzeba karmić. No, fajnie. Trzeba karmić tak, żeby nie czerwiła już, ograniczyć ją w czerwiu. Mateczkę.
Żeby wszystko kładły już pokarm. Tu też lżejsza rameczka jest. O, jest mateczka krajeńska, linia niecka, po reprodukcyjnej F jeden. Jest czerw. Muszą to wszystko zalewać. Młoda matka czerwi. Nie będę może odwracał, bo z drugiej strony to jest bliźniaczo to samo. A żebyśmy nie, nie zgubili mateczki. Teraz to już jest, by była przykra sprawa. Już trutni nie ma. Nie wyhodowałyby sobie już mateczki. O, tu już jest takie gniazdeczko widać czerwiu. Malutkie, tu jeszcze zasklepione, ale tu jest widać wokoło już pokarm. Tutaj jest to samo. O, tu widać jeszcze troszeczkę opierzgi i troszeczkę czerwiu otwartego. Dobrze. Ale już jest coraz mniej czerwiu. Niech sobie to zalewają, zasklepiają. No, zrobimy następną, zobaczymy rameczkę. O, tu już jest zalana cała. Tu jest parę wolnych komórek trutowe, to tak wolniej zalewają. O, calutka rameczka jest już w pokarmie. Osa, uciekaj. I tu zobaczymy. Chociaż tu już będzie ta ciężka ramka. O, widzicie, jak ładnie zalana jest pokarmem. Tu też zasklepiona cała, cała zalana. No tam już zatwór mamy, na zatworze pszczoły. No ciasno. Wrócimy do, teraz z powrotem. Może całość pójdzie, chociaż to ciężkie będzie. Raczej nie, może wezmę pojedynczo, bo to są ciężkie ramki w tej chwili. Tu jest troszkę było jeszcze, tak? Troszeczkę tu było czerwiu, tak? O, z pyłkiem pszczoła przyszła, żółty, taki jasny pyłek. A bo tu jest, mamy też ee, niedaleko plantację tymianku. I taki kremowy pyłek jasny z ziół przynoszą.
O, dobrze, włożymy. Ściaśnimy to troszeczkę. O, dobrze. No tu jest, a tu mateczka chodzi, jeszcze raz ją zobaczymy. Tu już czerw zaraz jest zasklepiony, to w większości. Zaraz się wygryzie, to zaleją to. Już musimy teraz trzymać, żeby był pokarm cały czas w podkarmiatce, żeby to nam nie składała jajeczek mateczka, tylko cały czas, żeby był zalewany systematycznie. No, ładnie tu jest czerwiut, chociaż tu mamy nad czerwiem siedem osiem centymetrów, ale to jest, jakbyśmy to zostawi-, zostawili, to by to zjadły moment. Musimy zakarmić. Dobrze, to ładnie złożymy. O, dobrze. No i teraz mamy następną. To już była cała rameczka. Już nie ma sensu ją oglądać, już patrzyliśmy na nią. Cała zaczerwiona, zalana pokarmem. Przepraszam. Cały. O, dobrze. O, i na tym, na zatworze pszczoły. Dobrze, powinny być na ciasno. Nie tracą energii. Tyle. Na wiosnę się ładnie rozbudują. Raz, dwa. I tu raz, dwa były. Te były z pokarmem. Ta była malutko czerwiu, te dwie mają więcej czerwiu. Także jeszcze trzeba je karmić. I, i niech się pszczółki nam za, za tego. Dobra, położę powałkę. O, to teraz jest taki sezon, żeby nie prowokować jakichś rabunków, czegoś tam. O, tu mamy syrop. Widać, pszczoły cały czas są u góry pod kołpakiem. Wybierają. Wszystko uzupełniają. Yy, wszystkie puste komórki uzupełniają, zakładają pokarmem. Także parę dni jeszcze. Pewnie z koło dwóch tygodni powinniśmy mieć już yy, zrobione tak, jak się należy. Może zrobimy filmik, jak się uda za parę dni. Bo to tak ten czas, czas, cały czas, czas. Dobra, dzięki wszystkim za uwagę. Do usłyszenia, do następnego.